Oczywiście jest film z zatrzymania posła Sterczewskiego, ale nie obejrzałem go do końca, bo jest tak żenujący, że wolałbym już chyba zobaczyć drugi raz Nataszę Urbańską strzelającą z Maksima.
Ale to syf.
Cześć wszystkim, witam was serdecznie, ludzie, bioroboty, hybrydy i reptilianie. Oczywiście zaczynam od partnera kanału firmy PRODIG TECH. Serdeczne podziękowania dla tego mecenasa. I teraz ważne ogłoszenie. Dam wam na dole link do sklepu Google'a, albo gdzieś tu wrzucę jakiś taki kod, który możecie sobie zeskanować, bo wjechała nowa aplikacja, która jest zrobiona specjalnie przez firmę PRODIG TECH i ona oczywiście współpracuje z miernikami grubości lakieru, tymi, które mają moduł Bluetooth, ale nie tylko, bo pomaga przy oględzinach samochodu używanego i jest w stanie na przykład wycenić koszty związane z przywróceniem go do eksploatacji na normalnym poziomie. I nie ukrywam, maczałem w niej paluszki, więc będzie mi miło, jeżeli ją ściągniecie. Oczywiście obiecuję, że zrobię osobny odcinek o tym, jak z niej korzystać, żeby było to intuicyjne, ale myślę, że to przydatne urządzenie dla ludzi, którzy często oglądają samochody i zwłaszcza teraz yy, zakładam, że będzie dla Was fajnym udogodnieniem. A teraz lecimy z tematami. Oczywiście tak, yy, w poniedziałek albo wtorek, bo już nie pamiętam, wrzuciłem filmik o tym, że yy, non omnis morial, bo jeszcze nie jest przesądzone, że samochody spalinowe będą miały zakaz rejestracji, po czym po dwóch dniach zakrzyczano tego biednego ministra yy, przemysłu w Niemczech. No i po szesnastu godzinach burzliwej debaty w Unii przyjęto uchwałę o zakazie rejestracji aut spalinowych w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Zakładam, że to wiecie. Pocieszenie niewielkie, ale jednak jest takie, że ma być ocena skutków regulacji w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, więc albo wtedy po prostu komuś przestawi się wajcha i dojdą do wniosku, że jednak no, zwolniliśmy sto tysięcy ludzi i słabo to wygląda, więc troszeczkę przesuniemy ten termin, albo wręcz przeciwnie i bardziej dokręcą śrubę. Oczywiście w tym przypadku chodzi o przyszłość samochodów hybrydowych, bo na ten moment w opinii pana Timmermansa one nie są ekologiczne, no ale to wcale nie jest powiedziane, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku oficjalna doktryna nie ulegnie zmianie, więc jeszcze nie wszystko stracone. Tutaj padła taka deklaracja, że Unia będzie, uwaga, trzeźwym okiem spoglądać na to, co dzieje się na rynku samochodów. A skoro już przy trzeźwości jesteśmy, to nie mogę nie skomentować pewnego wydarzenia, czyli cytując pewne fora dyskusyjne, kurs Franka poleciał na łeb, na szyję. Oczywiście chodzi o posła Franka Sterczewskiego, ja tutaj wcale sobie z niego nie kpię, on sam się tak przedstawia, mówi o sobie, że jest Franek, który został ostatnio zatrzymany przez patrol policji w Poznaniu po tym, jak Nastukany jak Najman, jechał sobie w nocy środkiem drogi zygzakiem na rowerze. Oczywiście y, pan poseł odmówił dmuchnięcia w alkomat, zasłaniając się legitymacją poselską. No i w sumie tyle, nie on pierwszy, nie on ostatni, ale wydźwięk tego zatrzymania jest mocno symboliczny. Nie minęło chyba więcej niż miesiąc od tego, gdy zrobiłem materiał o pijanych kierujących, gdzie mówiłem, że jedna trzecia z tych właśnie zatrzymywanych pijanych kierowców to są właśnie rowerzyści. No i pan poseł Sterczewski niestety zdaje się to potwierdzać. Dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Otóż przypomnę wam, że jak pan poseł Sośnierz zakładał swój parlamentarny zespół do spraw ochrony praw kierowców, to eksperci od B R D, w tym Łukasz Zboralski z portalu, którego nazwy nie wymienię, śmiali się tak do rozpuku, że to jest banda jakichś kretynów nawiedzonych, a przecież w parlamencie mamy już zespół ekspertów i odpowiedzialnych parlamentarzystów do spraw właśnie bezpieczeństwa ruchu drogowego i chciałem tylko przypomnieć, że pan Franek Sterczewski jest, a w zasadzie był, bo wspaniałomyślnie podał się do dymisji, wiceprzewodniczącym tego zespołu do spraw bezpieczeństwa ruchu drogowego. I tak sobie myślę, że to jest chyba najlepsze, co mógł zrobić dla bezpieczeństwa ruchu drogowego, po prostu dać się zatrzymać nawalonym, jadąc na rowerze po ciemaku, nieoświetlonym rowerem przez Poznań, bo może faktycznie ktoś zwrócił uwagę na to, co się dzieje z rowerzystami. Ja nawet nie chcę wchodzić w dyskusję, jak duże zagrożenie on powodował, czy większe niż ktoś, kto przekracza prędkość w zabudowanym, czy mniejsze. No wiadomo przecież, że jeżeli przejechałby o tej trzeciej w nocy go kierowca jakiegoś busa, który przywiózł tam zaopatrzenie po piętnastu godzinach bez tacho i klimatyzacji przez Polskę, no to przecież byłaby to wina kierowcy, a nie pijanego rowerzysty. No. Swoją drogą pan poseł Sterczewski nie rezygnuje z przewodniczenia parlamentarnemu zespołowi do spraw transportu rowerowego i to jest ten zespół, z którego darłem łacha jakieś dwa lata temu, bo przypominam, w dwa tysiące dwudziestym roku posłanka Jachira wraz z czterema innymi swoimi koleżankami, a w zasadzie z trzema, w sumie było ich cztery, pisała do ministra infrastruktury taką interpelację, w której panie posłanki, członkinie zespołu do spraw transportu rowerowego, pytały, czy rowerzysta może w ogóle poruszać się po jezdni.
I jak tak sobie na to wszystko patrzę, często piszecie mi, chłopie, startuj tam do tego parlamentu, yy, potrzeba nam jakichś myślących ludzi. Dziękuję, w dalszym ciągu się nie wybieram, ale gdyby kiedykolwiek szczeliło mi coś we łbie i chciałbym gdzieś kandydować, to ja mam taki jeden postulat. B R D, czyli bezpieczeństwo ruchu rowerowego, jako przedmiot szkolny z wpisaniem oceny na świadectwie. Bo ja oczywiście wiem, że potrzebujemy biologów, potrzebujemy chemików. W Polsce generalnie przy tym poziomie klasy politycznej trzeba wiedzieć, jak wydestylować sobie samemu bimber, oczywiście, ale jednak dochodzę do wniosku, że takie podstawowe, naprawdę zupełnie podstawowe zagadnienia z prawa o ruchu drogowym powinny być wpajane od małego i co najmniej do tego piętnastego roku życia, najlepiej przez policjantów ruchu drogowego, którzy mają do czynienia z tym na co dzień, a nie przez pseudoekspertów, którzy każdy przepis formułują sobie i interpretują tak, jak im pasuje. Więc to jest taki mój jeden główny postulat, jeśli nie daj Boże chciałbym gdzieś kiedyś kandydować. Swoją drogą muszę przyznać, pan Sterczewski zachował się całkiem sensownie, bo oczywiście przeprosił, oczywiście powiedział, że zrzeknie się tego immunitetu i podda karze. To jest takie sobie, szczerze powiedziawszy, bo oczywiście jest film z zatrzymania posła Sterczewskiego, ale nie obejrzałem go do końca, bo jest tak żenujący, że wolałbym już chyba zobaczyć drugi raz Nataszę Urbańską strzelającą z Maksima. No w każdym razie, jeżeli dobrze kojarzę, to pan poseł jednak ostatecznie w alkomat nie dmuchnął, więc co z tego, że on się teraz podda karze, jeżeli nie będziemy wiedzieć, czy faktycznie miał pół promila, czy cztery i pół promila. No ale to tak tylko drogą dygresji. Tak przy okazji to rozbawił mnie nawet pan Donald Tusk, który na jednym z serwisów społecznościowych skomentował, że nam, Franek, to została już tylko komunikacja publiczna i tego się trzymajmy. Nawet z jajem i prawie śmieszne, no gdyby nie fakt, że tak naprawdę to jest chyba ich program. A wracając do moich postulatów wyborczych, w dalszym ciągu, przypominam, nigdzie nie kandyduję. Mam taki pomysł, żeby polityków, dziennikarzy i urzędników państwowych w ministerstwach, mówię o tych ministerialnych, po konkretnej wysłudze lat, na przykład niech to będzie dziesięć czy piętnaście, deportować z Warszawy na co najmniej pięć, na przykład na Podkarpacie. Wpadłem na ten pomysł po tym, jak przeczytałem artykuł w jednym z serwisów promujących elektromobilność, którego autor przekonywał, że trzysta kilometrów to jest absolutnie rewelacyjny i wystarczający zasięg dla samochodu elektrycznego. Otóż nie, nie jest. Tak na przykład z miejsca, w którym siedzę, czyli z miejsca, w którym mieszkam, mam do y, przykładowo Ikei sto dwadzieścia pięć kilometrów.
Potem trzeba jeszcze wrócić, no a meble się w domu przydają. Także czytając takie bzdury naprawdę raz na te piętnaście lat deportacja na na przykład Podkarpacie, żeby w praktyce poznać to, do czego się nawołuje albo co się uchwaliło. Ja w ogóle mam taki pomysł, że powinniśmy sobie tam właśnie na Podkarpaciu zbudować takie statystyczne polskie osiedle dla polityków. Tylko jeszcze nie wiem, czy bardziej iść w dane gusu, czy w Eurostatu, bo przypominam, że na przykład według Eurostatu większość Polaków mieszka w domach jednorodzinnych, więc postawmy sobie takie sześćdziesięciometrowe domy jednorodzinne, oddalone od najbliższego ośrodka miejskiego jakieś dwadzieścia kilometrów, bez termoizolacji i niech tam sobie politycy wprowadzają w życie na sobie najpierw te wspaniałe pomysły typu zakaz palenia gazu, typu zakaz rejestracji samochodów spalinowych. Oficjalnie wychodzę z takim pomysłem osiedla resocjalizacyjnego dla właśnie między innymi dziennikarzy, ale głównie polityków, żeby mogli sobie pomieszkać jak statystyczny Polak, pozarabiać statystyczną krajową i tak mieliby lepiej, bo przecież dostawaliby te mieszkanie za darmo, a statystyczny Polak musi wziąć na to kredyt hipoteczny, no ale niech go dostaną bez wyposażenia, niech sobie rowerkami cargo przywiozą te swoje lodówki, pralki, wtaszczą do tego mieszkanka czy do tego domu. Niech korzystają z komunikacji publicznej na Podkarpaciu, żeby dojechać do najbliższego miasta, do lekarza, dentysty i tak dalej. I przez te pięć lat absolutny zakaz zbliżania się do jakichkolwiek ośrodków miejskich powyżej dwustu tysięcy ludności. Wtedy spróbujcie sobie sami żyć zdani na komunikację publiczną, zawieźcie dzieci rano do jednego miasta, na rowerze oczywiście, wróćcie do drugiego, gdzie pracujecie i tak dalej, i tak dalej. Tak z perspektywy rodzica, który właśnie dzień w dzień dyma po piętnaście kilometrów w jedną stronę, potem wraca te piętnaście kilometrów w drugą stronę, a po południu robi dokładnie taki sam kurs, tylko po to, żeby zawieźć i przywieźć dziecko z przedszkola, bo mamy aktualnie remont i jest przedszkole zastępcze, z czego w ogóle się cieszę, że jest. To zastanawiam się, jakby miało wyglądać moje życie bez samochodu. Ja oczywiście wiem, że mógłbym to zrobić wszystko na rowerze, bo to jest tylko jakieś sześćdziesiąt kilometrów dziennie. Ale oczywiście jestem to sobie w stanie wyobrazić. Teraz są jakieś dopłaty do węgla, więc dlaczego by nie wprowadzić programu Koks Plus, pięćset działek amfetaminy dla pracujących rodziców i potem śmiało, rano krecha, dwadzieścia kilometrów dzida do jednego miasta zawieźć dziecko do szkoły, czterdzieści kilometrów dzida na rowerze do drugiego miasta do pracy, po południu druga krecha i tak samo czterdzieści w jedną, dwadzieścia w drugą, bo spanie i jedzenie jest przecież przereklamowane. Na dzisiaj tyle ode mnie, Motoprawda w internecie, trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pozdrawiam, Paweł Rygas.